Ja nie bardzo bym chciał, żeby ci ludzie byli na tych pana zdjęciach śmiesznych.
To nie są śmieszne zdjęcia. Wycinacie panowie drzewa. Chcę to mieć na filmie.
No, to drzewa i jak bardzo proszę.
No, robię przecież.
Tylko nie pracowników.
Ja nie robię zdjęcia pana pracownikom. Ja patrzę, co robicie.
Bardzo dobrze. Proszę iść do urzędu, jest niedaleko i spytać, co robimy i dlaczego.